Jak ogarnąć okablowanie pod alarm? Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z instalacjami alarmowymi, to musisz wiedzieć, że pierwszym i newralgicznym etapem takiej instalacji jest okablowanie. Niestety błędy na tym etapie albo są nieodwracalne, albo kosztowne w naprawie. Dlatego wpadaj na naszą platformę szkoleniową system alarmowy kropka online, gdzie znajdziesz szkolenia na każdy etap instalacji. Zerknij na nasz kurs, jak okablować i nie zwariować. Zrób okablowanie z głową i dopasowane do Twojego klienta preferencji. Nie twórz i nie mnóż kilometrów kabli, bo może coś ktoś wykorzysta w przyszłości. Zrób okablowanie pod takie urządzenia i w taki sposób, aby było uniwersalne i optymalne. Nie trać czasu na nieprzemyślane trasy kablowe czy rozciąganie setek niepotrzebnych metrów przewodów. W szkoleniu pokazujemy co, gdzie i jak okablować, a Ty podstawiasz tylko ilości odpowiednie do Twojej instalacji. Już na tym etapie możesz pokazać, że dbasz o interes klienta i nie nadwyrężasz jego portfela. Jak się zdecydujesz, daj znać, jak Ci poszło, ile zostało w kieszeni i jakie rozwiązania zastosowałeś.